Wały w Cieplicach przy Parku Norweskim. Wraz z pięknymi widokami. Pokażę wam tak widoki, żebyście fajną jakość mieli tych widoków. Zaraz wam opowiem wszystko, gdzie co jest. Otóż tak. Tutaj jest Śnieżka. Nie wiem, czy dobrze widać na filmie, ale jest tam śnieg i chyba jest tam tyle śniegu, że nie widać chyba tych talerzy, czyli tego tam schroniska. Tutaj tu są śnieżne kotły, a tutaj zaraz pod śnieżnymi kotłami widać zamek Chojnik w Sobieszowie. Tam jest droga do Podgórzyna, doszłoby się do Podgórzyna, bo tam Podgórzyn, a za tymi drzewami jest szkoła z oddziałem przedszkolnym w Podgórzynie. Rzeka Sosnów, nie, przepraszam, nie Sosnówka, tylko Wrzosówka. Są dwa wały powodziowe w Jeleniej Górze. W Cieplicach przy Parku Norweskim i przy drodze z Sobieszowa do Cieplic. Jeśli dobrze mówię, to tutaj też jest zachód słońca. Więc tutaj też chyba ładnie jest, jak słońce zachodzi. Albo jak wschodzi. Pozdrawiam i życzę miłego, przyjemnego weekendu. I jeszcze bym zapomniał jednego, że w Jeleniej Górze odbywa się dwa razy w roku, to znaczy będzie się odbywał teraz jarmark staroci, jest w ten weekend. To było na tyle, cześć.